Witam wszystkich w zapowiedzianym poradniku do programu Open Broadcaster Software.
Yaanom,
Miałem wam pokazać, jak się nagrywa, dlatego ja już tutaj sobie stworzyłem scenę, dodajemy ją poprzez tu i dodajemy tutaj ten i naciskamy OK.
munnim mberɛ a yɛwɔ mu yi, ɛyɛ nkaeɛ mberɛ. Kae.
Teraz źródło obrazu.
Yaanom, yɛada akyɛ, ma yɛnsɔre,
Jeśli chcemy gry, no to bierzemy przechwytywanie gry, przechwytywanie gry i tutaj gdy odpalimy grę, klikniemy odśwież, ona się tutaj pojawi.
yɛnsɔre nkae.
Ja na przykład mam tutaj Euro Trucka i tutaj mam ustawione grę Euro Truck, ale tutaj ustawiłem sobie na przykład przechwytywanie monitora. O, i weźmiemy rozpocznij podgląd. Czy nie będę mógł odpalić, ale dobra. I mamy tutaj takie coś właśnie się nam zrobiło. I teraz co do ustawień OBS, znaczy wchodzimy w ustawienia. Tutaj to nic takiego, kodowanie. Tutaj przepływowość wpisujemy 5000. Tutaj zaznaczamy użyj stałego bitrate'a i tutaj tak musi być. Tutaj wpiszemy kodek AAC, format 48 GHz, przepływowość bitrate 320 i kanał stereo, bo mono to by było trzeba tak sobie latać. Dalej, tutaj jest streamowanie. Jeśli chcemy nagrywać w plikach, to bierzemy wyjście tylko do pliku, a jeśli streamować, to nadawanie na żywo, ale to w następnym poradniku. Teraz obraz. Tak. Tutaj wpisujemy naszą kartę graficzną i tutaj ustawiamy monitora, czyli wpisujemy 1280 na 720p i współczynnik 16:9. I tutaj żaden z 1280 na 720p. Tutaj odznaczamy wyłącz areę przy starcie. I tutaj ustawiamy też swoje klatki, ja ustawiam 30. Dźwięk. Tutaj ustawiamy domyślne urządzenie, to są moje głośniki. Mikrofon, czyli mój, czyli Trust. I tutaj tak. 0, 1, 1, 0. Dalej. Tutaj, to jest tylko najważniejsze. Rozpocznij stream i zatrzymaj stream, no to wiadomo. Tutaj nagrywanie ustawione na num 0 i num delete. I zaawansowanych tak. Tutaj wysoki 700, very fast, high. I tutaj tak wszystko ma być pozaznaczane. No tak właśnie. Zobaczcie, dobra. Tutaj nic. Później bierzemy brama szumów, tego lepiej nie brać. I tutaj mamy nasz mikrofon. Ja tutaj sobie włączę teraz podgląd. Ignore. Jak widzicie, teraz jest mój mikrofon i teraz będę cicho.
Jak widzicie, nic nie ma, ale gdy gram na kierownicy, to zazwyczaj szumy sięgają dotąd tej kierownicy, a ja po prostu usuwam. Po prostu tutaj mogę, ale to będzie już ciszej. Dlatego tak. No. I tutaj przełącznik scen, no to tutaj nic. No i tyle w tym programie. Jeśli chcemy jakiś napis, no to dajemy po prostu tekst, tekst, wpisujemy tutaj czcionkę, to na przykład bada bom bb, bada bom bb. Kolor na przykład sobie zielony i tutaj tekst stały elo na przykład, niech sobie będzie. O, naciskamy OK. I teraz ten tekst jest tutaj. Co do takich, no to na przykład jest zdjęcie, zdjęcie. No i tutaj możemy sobie wybrać jakiś plik. No, ale tego nie chcę. No i tyle z takich ustawień OBS-a. Później, gdy już wszystko ustawimy, naciskamy rozpocznij nagrywanie lub klawiszem, którym zaznaczyliśmy w ustawieniach zaczynaj nagrywanie. No i tak, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!